Nie masz czołg. Lewy.
Nie mam.
Lewy kup.
Lewy? Już. Dobrze, teraz trzymaj ten, tego gunnera. Kurde, ile oni się trzymają?
Prawy.
Naprawdę nie mam pestek.
A, dobra. Dawaj, dawaj.
Ładowuję. Ostatni mag.
Chyba spada.
Chyba tak. Teraz pada. Auto zawis? No to zawis.
Ty, co to? Ja?
Zawiśnij. No. Czekaj. Gdzie jest następny? Odleć jakoś, bo mnie zestrzela albo ciebie.
Dawaj, dawaj.
Nie widzę go.
Nie ma takiego, to boty.
To leć stąd.
No jak, nie chcesz tego giru?
No to wyląduj. Tylko gdzie są boty?
Nie wiem, wysiadaj i zabieraj gir.
I tak samo, wiesz. Dobra, lecisz, lecisz, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, i do góry. I pięknie.
Co tam patrzycie?
Więc ja stanąłem, żebym nie leciał jak żarówa na początku.
W ogóle siostra mnie rozpierdoliła ostatnio.
Mów.
Ona ma dziewięć lat. Ona sobie tam gra w Minecrafta z kolegą, co nie?
Oho. Kolego.
I, i ona mówi, że ona będzie nagrywała filmiki na YouTube'a.
O kurwa. <laughs> No i?
I ona się, i ona się mnie pyta, co zrobić, bo jak nagrywa frapsem, to jej się tylko dziesięć sekund nagrywa.
Nagrywa?
Ja, ja się po prostu złapałem za łeb i takie kazanie wyjebałem, że nikt tego nie będzie oglądał, bo piszczy, jakby ktoś gwoździem o ścianę rysował.
<laughs>
Toż kurwa.
I...
Dlaczego wrzuciłbyś siostrze filmik na YouTube'a?
No.
Yy,
No ty bez serca jesteś naprawdę.
No.
Zobaczysz, kiedyś będziesz chciał fajki od niej wyciągnąć albo na wino, to ona sobie ci przypomni, zobaczysz.
Ta. Ty, ja ostatnio słuchałem radia i babka, tam wiesz, w Radiu S K się przyznawali, nie? Na przykład, co tam ktoś komuś zrobił, nie? I babka dzwoni i mówi, że, że wiesz, że siostra tam miała, że ona miała, nie, ona miała szesnaście lat, a siostra miała tam dziesięć lat, nie?
amputowane kolano.
No i tam matka kupiła tam jakiemuś wujkowi na urodziny, to były czasy, wiesz, P- PRL-u, bombonierkę z czekoladkami. No i ona wpierdoliła te czekoladki, ale żeby, wiesz, żeby widać było, że cała jest ta czekolada, to powkładała tam jakieś, kurwa, orzechy, jakieś łupy, coś tam, nie? I pozawijała to ładnie. No i wiesz, potem ta matka tam poszła do tego wujka na urodziny z tymi dwoma dziewczynkami, dała mu tą bombonierkę, otwierają, a tam kurwa chuj, nie ma tych, nie? I wszystko na tą siostrę spadło, y, młodszą, bo tak.
A.
I ona w ogóle dostała szlaban przez dwa miesiące na wakacjach, jak ciepło, wiesz, wszyscy mieli ten, a ta siedziała w domu i ona czekoladek, w ogóle taka trauma, że ona czekoladek więcej nie jadła w życiu, nie? I, i, i w radiu się tak kłócą, tak, ja przez ciebie traumę miałam, czekoladek nie jadłam, wiesz, tak się kłócą, nie?
Lol. <laughs> Ja pierdolę.
I jedna z drugą, wiesz, prowadzący mówi, dobra, dobra dziewczyny, słuchajcie, słuchaj, a te dalej, nie? Tak, a ty na dwór nie wychodziłam, nie? I tak się wykłócają na antenie, mówi, dobra, to tam y, y, wy, wybaczysz jej?
Dobrze, że tam kurwy się nie posypały.
No, wybaczysz jej? Nie, nie wybaczę jej, ona jest bezduszna, nie? I ja, ona mówi, ale to twoja siostra, no ale chuj, nie, coś tam, że moja siostra i wiesz, on mówi, dobra, to dla was
Chodźcie na ten zamek.
Co? No dobra.
dziewczyny jakieś, y, dla was dziewczyny, żeście się pogodziły, tam jakieś wejście do spa, wiesz, no jaja, jaja fest normalnie.
Myślałem, że czekoladki.
Ale to jest przyrypane, weź jesteś takim, prowadzisz coś takiego, a tu ci
Właśnie to jest tak, że jak, ale jakie dzieci kurwa w podstawówce są bezduszne, nie? Ktoś ma, nie wiem, jak my mieliśmy kol...
strzelają. W zamku.
<laughs> Dobra, jest daleko, spokojnie, uciekniemy. Jebią do mnie, jebią do mnie, uciekajcie, uciekajcie.
Błyski na, na samej wieży, Zajcew.
Ja pierdolę, ale jebie. Byle do drzewa, panowie, biegnijcie, biegnijcie do drzew.
Ja...
Dostałem.
Kurwa. Żyjesz?
Samą nogę mi złamał, tak.
Ale żyjesz. Zajcew, weź tam z oporowym, ja pozbieram kotleta.
To ja. No dobra, spoko.
Ja nie, wracaj do mnie.
Dostał, jeden zginął chyba.
Zbieram cię kotlet.
Ja żyję.
Dobra, dobra. Podnoście się, oni już się nie wychylą.
Aha, ogarnąłem cię.
Jeden dostał, jeden chyba padł.
Widziałeś tam więcej, żeby było ich? Mi się wydaje, że...
No dwóch było, dwóch było.
Ma ktoś lornetkę?
Ja przez lunetę patrzę na przybliżeniu. Jeden dostał.
A czy masz lornetkę, żebym ja mógł pokukać?
Mam, ale ja jestem za wami sto metrów w krzaku. Dobrze osłaniałem tą polanę.
Chodź, Regis.
Idę.
Widzisz mnie?
Ta, biegnę do ciebie.
Wyrzuciłem, wyrzuciłem tu lornetkę. Ogarnij. Masz Bloodbaga?
Tak.
To zajeb mi.
No te kutasy. Ja mogę do nich sypać, mam trzy dziewięćdziesiątki, kurwa.
No, no. Spokojnie.
Dost-, gościu dostał w ryja.
Masz dobry widok na całego ten, na całą wieżę?
Tak, mam. Już, już się nie wychylił. Ten jeden dostał prosto w głowę i widziałem, jak padał. Także ten go pewnie zbiera, także moglibyście tam pójść. Jak...
No wiem, właśnie chcę biec, tylko mi transfer robi.
Mhm.
Dobra.
Wal z daleka, żeby nie myśleli, że ten... Weź tam walnij tam od czasu do czasu zaporowym w wieżę, nie?
Nie chcę się, nie chcę się też zdradzać, wiesz? Ja tu leżę tak...
Ale ty, oni się domyślą, że my tam idziemy. Będą kampić. Zedy są pod tym.
Tam są zedy, spoko.
Dobra, to walnij od czasu do czasu z dwie kulki w wieży. Żeby myśleli, że wiesz, że cały czas coś jest daleko.
To Regis, jaką masz bronię? P pięć.
Tak.
Ale wy jesteście pod domkiem, widzę was, dobra. Słuchajcie, jak wejdziecie do zamku, już wam nic nie poradzę, będę mógł tylko na wieżę strzelać. Jeden dostał...
Grunt to nie zagrować zedów.
Jeden dostał i widziałem, jak tak do góry. Albo ma klepsydrę, albo go zabiłem.
Na pewno się nie wychyli, tego się nie spodziewali.
No, drugi się s-, drugi spierdolił. Oni se strzelali do was jak do kaczek, ja się wróciłem te dwadzieścia metrów w choinkę, położyłem, zerowanie szybko i...
Nie zobaczyłby się świecę jak psy jajca na lewej stronie.
Mam przyjść do ciebie, kotlet?
Nie.
Dobra, odczepiłem sobie lunetkę i zmieniam pozycję. Żeby było ich więcej.
On z której strony tak mniej więcej był od ciebie?
Ode mnie?
Tej, no, z tej dolince.
Na środku, wiesz, żeby tylko głowa mu wystawała. On tam chodził po tej dolince, na jedną, na drugą stronę.
Dostał, zabiłem dziada.
Dobrze.
Dobra, ja biegnę, nawet nic nie zbieram. Wezmę od niego najwyżej, co tam zostanie.
A, dru- a drugi niżej leży nieżywy.
Kotlet zbiegnij na wie-, na A, czyli zbiegli z wieży i padł.
Albo po prostu ciało jego spadło, nie
Nie,
A z...
na samo.
wpadł w dziurę i zginął.
A, no to zobacz jeszcze iść na wieżę na samą górę, czy gościu padł. Jeden z nich miał ubranko, tak?
Tak, tak.
No, no to ten, co dostał ode mnie z S P R-ki.
Nic.
Ja kotlet, ja tak dalej będę z daleka patrzył.
Patrzę.
Patrzam.
Kto mi tu biega? Jakiś świeżak właśnie tu.
Nikt, nikt, zabijaj. Zabijaj!
No, przebiegł mi przed mordą jakiś świeżak, pobiegł gdzieś. Nie wiem, co on tu robił w ogóle, bez niczego.
To może ten, co ja go zabiłem.
Dobiegłby już, dobiegłby już.
Ten, co ja go zabiłem na wieży, pewnie trzech by było.
Ale bez... Jest w wieży. Padłem. Ale to...
Czyli co?
Nie, to było tak. W wieży leżał koleś, co nie?
No.
W drzwiach teraz. A tamten koleś po prostu wybiegł nagle mi z dołu. Nie wiadomo skąd. I wybiegł przez bramę sobie.
Widzę świeżaka, widzę, widzę świeżaka, widzę świeżaka. Biega pierdolony po tym lesie cały czas, wiesz?
Mhm, a będzie spotował, czekał aż...
I ma, i ma M cztery holo.
Nie wiem, nie wiem z czego dostałem, jakby z kałacha bardziej.
No zatrzymaj się, kurwo. Coraz niżej zbiega. O, i w-, cały czas strzały w soborze. On wygląda jak bot. Au, zauważył mnie. Zginąłem.
Restart za pięć minut.
No, proszę bardzo. Także zaraz możemy dostać serię w buzi hełm.
Tak, tak, pewnie tak. Się właśnie rozglądam, żebym tylko wiedział, skąd ta seria pójdzie, ale teraz widać wszystko jak na dłoni, więc raczej nie będzie większych problemów z dostrzeżeniem wroga. Bo damy za chwilę.
Dobra, dobra, ja nie biegnę pustym polem, bo wiesz.
Wiem.
Mam złe przeczucie.
Zasłuchaj. Jakby cię diabeł gonił.
Dobra, czekaj, bo granaty dymne jeszcze.
Nie, już chuj z nimi.
Ta?
Padamy? Gotowy?
Wpadaj, wpadaj. Ja jestem, ja rzucam jeszcze dymy. Ja idę z drugiej strony. Ja już jestem na terenie, wbiegam do wieży.
Biegłem do wieży.
Dobra.
Dół czysty.
Ja też idę do góry. Chłopaki sobie poszli. O, kusza. Ej, kurwa.
Biegaj na górę.
C Z K leży, dobra. Dobra, czekaj, czekaj. Yy, wejdź na górę, ja to... Ja tutaj linię Fielda puszczę.
Weź go wyjeb. Ja go biorę, ty bierz C Z.
Idę, idę. No. Przez chwilę myślałem, że to ten.
Kusza z celownikiem.
Tak.
Ja też tak to myślałem. Jeszcze myślę, co jest to kurwa. Dobra, obserwuj. Ja idę. Idę do tego dołka. Będziesz miał widok na dołek z góry?
Nie. Patrzę tam, gdzie zginąłem teraz, wiesz?
Mhm. Powinieneś widzieć ciało.
Nie ma ciała. Nie ma, spierdoliły, kurwy.